Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii tysiąc jeden drobiazgów chciałbym tak trochę nietypowo zacząć. Po pierwsze, chciałem podziękować pani Dorocie, która napisała pracę magisterską, korzystając częściowo, bardzo częściowo, no nie powiem, że z mojej pomocy, ale miała możliwość zobaczenia ładnych rzeczy i już mając wcześniej wybrany temat, no jakby to powiedzieć, uhonorowała mnie w tym, że dostałem pracę magisterską. Pani Dorota napisała ją, obroniła ją w dwa tysiące czternastym roku. Jeżeli chodzi, to była pisana na Akademii Sztuk Pięknych imienia Eugeniusza Gepperta we Wrocławiu. Wydział Ceramiki i Szkła, kierunek wzornictwo, specjalizacja restauracja i rekonstrukcja ceramiki i szkła, czyli coś, co interesuje antykwariusza, bo nie wszystkie rzeczy są idealne, trzeba naprawiać. I pani napisała pracę, która się nazywa Obraz życia codziennego w wyrobach z fabryki Tilscha w Wałbrzychu. No, porcelana z Wałbrzycha, no do dzisiaj y, znamy ją, do dzisiaj ją używamy, ale y, tak jak inni piszą o wazonikach, o jakichś paterkach, o figurkach, o, o, o zestawach y, śniadaniowych, to pani Dorota napisała o rzeczach bardzo mało spotykanych, ale Państwo oglądające moje programy na pewno już coś wiedzą. Przypomnę, jest filiżanka, jest filiżanka dla wąsaczy, czyli dla ludzi, którzy mają wąsy i nie chcą sobie śmietaną ich pobrudzić. I pani ma tu cały rozdział o właśnie filiżankach dla wąsaczy. Teraz panowie, niektóre panie palą papierosy, cygara, no i mają tak zwane zestawy do palenia. No i proszę zwrócić uwagę, stojaczek do zapalania zapałek fosforowych, też produkcji y, wałbrzyskich. Tu jest y, stojaczek, wygląda jak solniczka, taki ma uchwycik, ale właśnie dzięki przeczytaniu tej pracy magisterskiej mamy pewność, że są to stojaczki do cygar, że jak się pali cygaro i chce się je odłożyć, to odkłada się je na taki pomocny stojaczek. Ja jeszcze nie tak dawno tego typu naczynia sprzedawałem jako solniczki, ale po przeczytaniu tej pracy się dowiedziałem, że są to właśnie też podstawki do cygar. To wygięte tu na dół jest po to, żeby cygaro oprzeć i żeby nam nie wyleciało z tego naczynia. Oczywiście, jeżeli też mamy zapałki już zwykłe z pudełkiem, no to mamy też takie stojaczki. W zasadzie jest to popielniczka, ale jest to też stojaczek na pudełko zapałek i jest to też wałbrzyskiej produkcji. No, jak jest taki duży zestaw, tacka i właśnie tak, taki, takie naczynie do cygara, taki stojaczek do zapałek, to też jest Takie naczynie, które wygląda jak taki trochę ozdobny wazonik, ale właśnie też w, w tej pracy magisterskiej wyczytałem, że jest to właśnie pojemnik na cygara, czyli cygara, których je, które jeszcze nie palimy, w czymś muszą stać na tym zestawie i to jest właśnie, ten kształt jest charakterystyczny dla właśnie tych, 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 tych stojaczków i dzięki temu już wiem, że to nie jest wazonik, tylko element zestawu do palenia. No i oczywiście w tej pracy są też piękne zestawy na biurko do pisania. No i tu też, też właśnie produkcji wałbrzyskiej wspaniałe. Tu mamy kałamarz, a tu mamy nie solniczkę, tylko piaśniczkę. Tu w środku był piasek. Jak się pisało atramentem, to się później zasypywało to piaseczkiem i ten atrament wchodził w ten piaseczek i nie rozmywał się po piśmie. I to jest bardzo wczesny taki właśnie zestaw do pisania. I to wszystko jest tu wspaniale opisane w tej pracy pani Doroty. Ale ogromna zazdrość mnie wzięła, ponieważ ja lubię mieć rzeczy, których inni nie mają. I tu jest taki cały rozdział w tej pracy. Ja tu oczywiście po kolei mogę pokazać troszeczkę. Proszę zobaczyć właśnie. To jest takie to naczynie, na którym się właśnie trzyma, trzyma to cygaro. Tutaj jest sporo ilustracji. Tu mamy takie pudełka na zapałki, różne takie. No tu jest dużo tekstu. O, tu właśnie możecie Państwo zobaczyć ten kałamarz z tą piaśniczką. Nawet możemy zobaczyć, jaki duży, ile kosztował i tak dalej. Także jest tutaj naprawdę wspaniało, dużo ilustracji. No, Pani Dorota włożyła ogromną pracę, żeby to wszystko zebrać i bardzo się cieszę, że dostałem właśnie tekst tej, tej pracy, ale ja tu mam do Państwa apel, ponieważ jest tu rozdział czegoś, czego nie mam. Robiłem już kiedyś program o spluwaczkach, czyli o takich naczyniach, do których się kiedyś spluwało. No i tu jest właśnie pokazane, jak to wszystko powinno wyglądać i proszę sobie wyobrazić, że ja nie pamiętam, żeby przez moje ręce przeszła spluwaczka. No może ktoś w domu ma takie coś i używa jako wazonik, używa to jako pojemnik na różne rzeczy, a, a jest to spluwaczka. I ponieważ mam spluwaczki metalowe, tu nawet proszę zobaczyć, w pracy specjalnie jest pokazane widoczna spluwaczka w bibliotece pod stołem. Czyli jest biblioteka i tu jest naczynie, które się nazywa spluwaczka. I mam spluwaczki metalowe, ale nigdy nie miałem porcelanowej i marzyłoby mi się dydaktycznie, żeby mieć tego typu naczynie. Także specjalnie z premedytacją pokazuję tutaj Państwu te wspaniałe obrazki, które są w tej pracy. Może ktoś z Państwa coś takiego w domu ma i w ogóle nie wie, że jest to spluwaczka. Bardzo chętnie bym wszedł w posiadanie takiego czegoś lub ewentualnie bym to obejrzał, chociaż żeby do ręki wziąć i zobaczyć, jak to wszystko wygląda. To są na przykład, tutaj piszę, że to jest katalog z tysiąc dziewięćset czternastego roku. Także naprawdę, naprawdę jest to, jest to, jest to bardzo ciekawa praca. Bardzo się cieszę, że Prace magisterskie pisane teraz no, mają tą wartość, że są użytkową. Myślę, że wielu antykwariuszy y, lub kolekcjonerów porcelany powinno się zapoznać z tego typu treścią, ponieważ tak jak wspomniałem, y, wszystkie opracowania dotyczące kolekcjonerstwa porcelany dotyczą raczej takich rzeczy popularniejszych i, i często spotykanych, a tu są naprawdę same y, y, takie smaczki i rarytasy. Także jeżeli ktoś ma porcelanową spluwaczkę, to bardzo chętnie apeluję o konsultację z moją osobą. Dziękuję.